Punkty B i C tego zadania polegają na wyznaczaniu dwóch rodzajów elastyczności. Podpunkt B brzmi: wyznacz punktową elastyczność popytu i dokonaj interpretacji ekonomicznej otrzymanego wyniku. C. Wyznacz łukową cenową elastyczność popytu. Przede wszystkim, czym one się różnią? Jak sama nazwy wskazują, punktową liczy się dla punktu, a łukową, no właśnie, co to znaczy łukową? Tak naprawdę łukową liczy się dla dwóch punktów. Wzór na punktową elastyczność popytu EPD to się równa zmiana D przez zmianę P razy P przez D. Dlaczego tu jest tylko P przez D, a nie uwzględniamy obu cen? Bo właśnie dlatego, że to jest punktowa elastyczność, czyli liczymy tylko dla jednego punktu, czyli tylko dla P1 i D1, albo tylko dla P2 i D2 w tym przypadku. Co to jest to? To jest trochę bardziej skomplikowane pytanie. To jest zmiana D, a to jest zmiana P. Co oznacza ten trójkąt? No właśnie tą zmianę. A co oznacza w praktyce? W praktyce to oznacza, że trzeba odjąć od D2 D1, a tutaj trzeba odjąć od P2 P1. To jest w sumie definicja zmiany, tak? O ile się zmieniło z pierwszego punktu do drugiego. Później się okaże, że to nam się równa temu współczynnikowi w równaniu wyżej, temu. I co do zasady, to zawsze będzie się jemu równać. Więc w praktyce, jeśli mamy to równanie Q równa się minus 1 druga P plus 200, to jako zmianę D przez zmianę P możemy zawsze przyjąć, że to będzie to. O czym zresztą pan Zalega mówił na wykładzie. A więc policzmy sobie elastyczność punktową wobec tego. EPD, powiedzmy, że 1 równa się zmiana P przez zmianę D. W tym przypadku ja policzę po prostu te zmiany i wyjdzie nam w praktyce, że to rzeczywiście będzie 1 druga. A jaka jest zmiana D? D się zmieniło ze 150 do 140, czyli w sumie możemy napisać nawet ten wzór. Q2 minus Q1, używam oznaczeń stąd, przez P2 minus P1. No i tak, tylko tyle. No i powiedzmy, że liczymy pierwszą, tak, więc dajemy P1 przez D1. W praktyce ten D1 to będzie oczywiście to Q1. No więc podstawiamy sobie Q2, to było 140, Q1 było 150, P2 to było 120, P1 to było 100. Razy P1, czyli 100, bo liczymy elastyczność cenową dla pierwszego punktu, przez D1, czyli 150. To się równa, to jest minus 10, a to jest 20. Czyli po skróceniu Rzeczywiście będzie minus 1 druga. Razy 100 przez 150. To się oczywiście jeszcze raz skróci, tu będzie 50, tu będzie 1. Dlatego właśnie w zadaniach osobom, które się zapisały na Khan Academy, dawałam upraszczanie ułamków, bo to się przydaje potem. No i to nam wychodzi minus 50 to 50, bo ten minus został tutaj z tej jedynki, tak? Czyli to się oczywiście też skróci minus 1 trzecia. Zresztą druga część podpunktu to jest dokonanie interpretacji ekonomicznej. Co to oznacza? To oznacza, że dla każdej zmiany ceny, wzrostu ceny o jedną jednostkę, czyli o 1 zł, ilość popytu zmaleje o 1/3. I to jest dosłowna interpretacja ekonomiczna. Natomiast w praktyce oznacza to, że ten popyt jest po prostu nieelastyczny. Tudzież mało elastyczny, bo zmiana o 1 powoduje zmianę mniejszą o 1. Gdyby zmiana o 1 powodowała zmianę większą o 1, to byłby popyt elastyczny. A gdyby powodowała jednostkową zmianę, czyli zmiana o 1 powoduje zmianę o 1, to byłby popyt jednostkowy. Dobra, to teraz policzmy sobie jeszcze tą drugą elastyczność, czyli EPD2 to się równa, tego nie będę przepisywać, bo to jest to samo, czyli minus 1 druga. Tylko że tutaj zamiast P1 i D1, czyli w praktyce Q1, dajemy P2 i D2, czyli Q2. P2 to było 120, D2 było 140. To oczywiście się skróci. To będzie 1, to będzie 6. To też się zresztą skróci. Czyli to będzie minus 6 czternastych. To oczywiście jeszcze można skrócić przez 2. Tu będzie 3. Tu będzie 7. To jest minus 3 siódme. No i tutaj sytuacja jest podobna. Oczywiście wartość bezwzględna to jest 3 siódme. Tutaj interpretacja jest podobna, czyli zmiana ceny o jedną jednostkę, czyli o 1 zł w tym przypadku spowoduje spadek ilości popytu o 3 siódme jednostki, czyli mniej niż połowę. Czyli w praktyce oznacza to to samo co tutaj, czyli że popyt jest nieelastyczny. To jest właśnie elastyczność punktowa. No teraz wyznaczmy sobie elastyczność łukową. C. Elastyczność łukowa od elastyczności punktowej różni się tym też, oprócz tego, że ta jest punktowa, a ta jest dla dwóch punktów, czyli tak jakby dla kreski, można powiedzieć, tym, że używa się innych wartości, bo używa się średniej. Zamiast pojedynczej wartości używa się średniej z dwóch wartości. W tym przypadku naszych wartości. I to nie jest to samo, co zmiana, bo zmiana oznaczała różnicę, odejmowanie czegoś od czegoś, a średnią liczy się przez dodanie tych dwóch wartości i podzielenie przez ich ilość, czyli przez 2 w naszym przypadku. I tutaj będziemy mieli tylko jedną elastyczność.
Czyli EPD, powiedzmy, że Ł, równa się, to też będzie minus 1 druga. To się zaczyna dokładnie w ten sam sposób. Taki najbardziej ogólny wzór na tą elastyczność to jest zmiana D przez zmianę P razy średnia z P, P to jest P, przez średnią z D. Ta kreska tutaj oznacza, że to jest średnia. Czyli ta zmiana już wiemy, ile będzie wynosić. To jest ta minus 1 druga, zresztą z pierwszego równania. A ile wynosi średnia? Co to jest średnia? Zamiast rysować to wszystko w jednym wzorze, ja zrobię to osobno. Średnia z P to jest średnia z P to jest pierwsza cena plus druga cena przez 2, bo są tylko dwie. Zapomniałam dwójki dopisać. Czyli to jest 100 plus 120 przez 2. To jest 220 przez 2, czyli 110. Średnia z ilości, czyli w praktyce średnia z Q to jest D1 plus D2, czyli Q1 plus Q2, czyli 150 plus 140 przez 2. To jest 290. 290 przez 2 przez 2. 145. To jest 145. Czyli mamy 1 druga razy 110. 110, nie 100, ani nie 10, przez 140. 145. To się jak zwykle skróci, to będzie 55. No i zostaje nam minus 55 145. To się oczywiście skróci przez 5. To się będzie równało minus 11 29. No i to są liczby pierwsze, więc już dalej nie będą się skracać. To są liczby pierwsze. Znowu odsyłam do Khan Academy. I to się równa mniej więcej minus 0,38. Jeśli chcecie te poprzednie punktowe, też możecie sobie policzyć, podzielić, wystarczy i możecie sobie porównać. No więc tak właśnie wygląda łukowa elastyczność w tym przypadku konkretnym. I to jest koniec tego podpunktu, bo akurat tej nie każą nam interpretować. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, to komentarze pod filmem. Postaram się odpowiedzieć jak najszybciej.